Dzisiejszy odcinek jest edytowany ku pamięci Heleny Wyrodek, a w nim baza incydentów i miękkie umiejętności testerów. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest odcinek na 3 kwietnia 2023. Jak widzicie, dzisiaj nie ma mema, bo od momentu, gdy nagrywałem ostatni odcinek, dowiedziałem się, że moja babcia zmarła. I jako że to jest pierwszy odcinek, odkąd dotarła do mnie ta informacja, uważałem, że to nie jest odpowiednie, żeby zaczynać właśnie od żartu. Możliwe, że któryś dzień w tym tygodniu nie będzie odcinka, bo będzie pogrzeb. W momencie, gdy to nagrywam, jeszcze nie znam dokładnej daty. Ale żeby też nie przeciągać, przejdźmy do naszego pierwszego materiału, którym jest... Co tu się wydarzyło? O, teraz powinniście wszystko widzieć poprawnie. Naszym pierwszym materiałem jest coś, o czym już kiedyś wspominaliśmy tutaj. Ciekawa baza incydentów, która zbiera wszystkie większe wydarzenia, które miały miejsce na świecie. I mamy na dodatek bardzo ciekawe te opcje filtrowania. Przez incydenty mam na myśli dostępności różnych aplikacji, że po prostu mamy spisany incident report. Jeśli u was w firmie coś takiego się nie dzieje, to polecam, bo to się przydaje. U nas Displayed ostatnio, no nie tak ostatnio, od półtora roku to robimy. I już widzimy sytuację z przeszłości, że jakiś błąd kiedyś był i on nie został spisany i ta sytuacja się powtarza. I już obecnie parę razy, gdy działy się jakieś nowe tematy, można było wyciągnąć stare właśnie te incident reporty, zapytać się, hej, a to czy to nie doprowadzi do czegoś podobnego, i parę razy to faktycznie nam bardzo pomogło, więc polecam. Jeśli chodzi o to, mamy tutaj wiele opcji filtrowania, których, przyznam się, dla mnie działają nie do końca intuicyjnie. Potrzebowałem dużo czasu, żeby zrozumieć, o co chodzi, bo w tej chwili jak nie mamy nic zaznaczone, to znaczy, że wszystkie kategorie działają. I dopiero jak my to zaznaczymy sobie, to nagle działa filtrowanie po tej kategorii. Jeśli chcemy właśnie, żeby po niej nie było filtrowane, to musimy to odkliknąć. I możemy sobie poznaczać wiele kategorii, żeby to działało. Jak to się o tym mówi, to się może wam nie wydawać takie dziwne, ale jakoś nie do końca byłem, nie do końca potrafiłem się w tym połapać, czy ja mogę zaznaczyć kategorię i tak dalej, i tak dalej. I jak mam zresetować moje filtry. To jest właśnie trochę głupie, że nie ma opcji zresetowania wszystkich filtrów naraz. I tak samo trochę brakuje mi opcji z przeszukiwania po dacie. Oczywiście mamy tutaj w bardzo dużym wypadku znajdziemy link do całego raportu. Niestety przekonałem się, że nie wszystko ma te raporty, więc nie wiem, czy w części wygasło, czy nie. Co mi się bardzo właśnie spodoba, są pierwsze dwie kategorie filtrowania, więc możemy sobie popatrzeć na incydenty, które mają jakieś właśnie komentarze ekspertów, że nie tylko jest to coś, co się dzieje gdzieś z wewnątrz, ale mamy także po prostu tutaj w ramach tego incydentu ktoś się pobawił, żeby trochę to podsumować, powiedzieć coś więcej na ten temat. Podobnie jest w wypadku Tutaj, że jest jakiś ich podcast, gdzie coś jak się wydarzy, można właśnie zobaczyć te rzeczy. Chociaż ja w tym wypadku chyba to się nie załadowało. No w każdym razie mamy takie te parę tych opcji. Wydaje mi się, że to jest ciekawa baza. Od czasu do czasu warto popatrzeć. Ja na przykład często jak jakaś strona, którą ja używam, coś się wydarzyło, to chcę się chociażby z samej ciekawości przejrzeć. I mam nadzieję, że was też to zainteresuje. Idąc dalej, naszym drugim artykułem jest materiał od Sławomira Radzimskiego, poświęcony bardzo rozbudowanemu przewodnikowi po miękkich umiejętnościach przydatnych testerom. Moim zdaniem można spokojnie rozszerzyć, że to jest lista miękkich umiejętności przydatnych w IT. I czegoś, czego mi tutaj trochę zabrakło w tym artykule, to jest zwrócenie uwagi na jedno. Wszyscy mamy inne predyspozycje, inne talenty i nie ma co się koncentrować na spróbowanie rozbudowania wszystkiego. Mi się bardzo podoba to, co Gallup Strength Finder, taki test osobowości pokazuje, to, że mamy nasze główne talenty. To nie znaczy, że inne rzeczy nie są dla nas możliwe, tylko kosztują nas o wiele więcej wysiłku i mogą nas wypalać. Przykład u mnie w wynikach Gallupa jest empatia bardzo nisko. To nie można powiedzieć, że ja nie jestem empatyczny. Ja potrafię rozumieć ludzi, potrafię te rzeczy czytać, ale nie jest to coś, co mi przychodzi łatwo i mnie kosztuje to dużo wysiłku. I o czym to mówię? Bo empatia jest jedną z rzeczy tutaj to wymienianych i chciałbym zaznaczyć, że to nie znaczy, że musicie sobie tę umiejętność budować. Warto być świadomi, że jest to coś, co się wam może przydać. Warto mieć świadomość tej rzeczy, ale wy musicie podjąć, czy jest to wasz problem, który chcecie inwestować czas, pieniądze, żeby na nim popracować, czy może możecie dostać o wiele lepszy effort na jakichś innych zdolnościach, co wam przychodzą łatwiej i możecie je wyśrubować więcej. Na przykład autor dużo poświęca właśnie inteligencji emocjonalnej. Jak widzicie, ja zaznaczyłem to tutaj na pomarańczowo, bo nie do końca się z tym zgadzam, że się to, jak autor rozumie inteligencję emocjonalną, ja się zgadzam. Mój problem jest taki, że jak trochę wczytywałem się w temat już jakiś czas temu, jest dalej duża dyskusja w community, czy psychologów, czy w ogóle inteligencja emocjonalna istnieje. Czy nie jest to po prostu trochę zbyt szeroki koncept, który jest fajnym takim hasłem marketingowym, ale w rzeczywistości tu nie istnieje. Więc tutaj bym zachował z pewną dozą ostrości, zwłaszcza że książka, do której autor linkuje, to nie jest książka napisana przez psychologa, tylko właśnie przez reportera, który gdzieś dokopał się do starszych badań na ten temat, ale ona bardzo mocno rozpropagowała ten termin w obecnej przestrzeni. Więc w każdym razie to odchodzimy od tematu, bo to żebyście tak wiedzieli, że tutaj jest dużo dyskusji, czy w ogóle emocjonalna inteligencja istnieje. Też zaznaczam, nie jestem super na bieżąco z badaniami na ten temat, to nie jest moja dziedzina, ale jak kiedyś chciałem się trochę więcej dowiedzieć, to wtedy było to bardzo otwarte pytanie. W każdym razie Rzeczy, o których autor mówi, warto jest mieć świadomość. Ja na przykład nie do końca się jestem pewien, czy zgodziłbym się, żeby powiedzieć, że wszystkie z nich to są właśnie skille. Tak jak mówiłem, bardzo mi się podoba określenie takie, jak właśnie ma Gallup, że empatia to jest talent, czy właśnie cecha. Możemy mieć to wysokie uzdolnienie w tym? Niekoniecznie. Tak samo jeśli chodzi o self-awareness, jest to wiadomo coś, co możemy trenować. Relationship management, czyli umiejętność zarządzania różnymi relacjami. Też jest bardzo ciekawą zdolnością, którą moim zdaniem nie jest łatwo wypracować, ale ma dużą swoją wartość. Tak samo umiejętność kontroli. Dalej autor wchodzi w umiejętności po prostu pracy grupowej, jak na przykład aktywne uczestnictwo, umiejętność pracowania między zespołami i właśnie przekazywanie, dawanie konstruktywnego feedbacku. Przyznam się szczerze, to jest umiejętność, która moim zdaniem u nas bardzo ostro leży. Sam mam duże problemy z przyjmowaniem feedbacku. Jestem za niego bardzo wdzięczny, ale na żywca nie jestem niezbyt dobrze go przyjmuję. Dalej autor wchodzi w tematy związane właśnie z różnicami kulturowymi, żeby być tego świadomym, jak nad tym pracować. Oraz coś, z czym ja się najbardziej z nim zgadzam, umiejętności właśnie ciągłego uczenia się i pracy nad sobą. Autor dużo mówił o umiejętności uczenia się na błędach i tutaj bym zaznaczył jedną rzecz. Umiejętność uczenia się na błędach jest fajnie, ale musimy być też w miejscu, który te rzeczy wspiera. Jeśli my jesteśmy w firmach, gdzie jest właśnie kultura, brak takiego uczenia się na błędach, że musi się wszystko dać za pierwszym razem, jest to umiejętność, która potrafi bardziej zaszkodzić niż nam pomóc, bo no, nigdy nie będziemy dobrze po raz pierwszy, ale jednak w takich miejscach bycie bardziej ostrożnym i podejmowanie decyzji bezpieczniejszych niż takich, których można się nauczyć, bywa bardziej przydatnym. Tak samo potrzeba zbierania feedbacku, czy właśnie umiejętności pracy. Autor także mówi na to, żeby popracować nad naszymi umiejętnościami uczenia się, jak najbardziej się z nim zgadzam. Autor tu rekomenduje książkę The Art of Learning. Ja bym dorzucił drugą rekomendację. Książka się nazywa Make It Stick. Jest to książka poświęcona głównie dla nauczycieli, prowadzących i tak dalej, jak budować materiały, żeby po prostu ta wiedza się zachowywała w umysłach ludzi. I moim zdaniem jest to najlepsze wyjaśnienie, jak właśnie nasz działa umysł, jeśli chodzi o uczenie się. Sama książka, większość materiałów może być teraz nieprzydatna, ale to, jak ona pokazuje, jak my absorbujemy wiedzę i my jak ją przyswajamy, moim zdaniem jest bardzo istotną rzeczą. Autor dalej porusza tematy związane z networkingiem, czyli właśnie budowaniem sobie relacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i na sam koniec komunikacja.
I w sensie no, na sam koniec. Nie będę już całej reszty przechodził. Ja bym chciał jeszcze powtórzyć. To jest ogromna lista, bardzo długa lista i nie wyrobicie sobie wszystkiego. Nie ma szans, żebyście popracowali na wszystkim. Niektóre rzeczy wam przyjdą bardziej naturalnie, jeśli jesteście introwertykami, osobami technicznymi, wam nie przyjdzie. Wybierzcie coś, parę umiejętności, które widzicie, że wam brakuje, czy do was najbardziej przemawiają i popracujcie na nich. Jak będziecie pracować na wszystkim, to tak naprawdę możecie w ogóle nie zobaczyć efektów, bo bardziej się sparzycie. No okej. Zbliżamy się ku końcowi. Podsumowując, ciekawa baza incydentów, warto uczyć się na cudzych błędach, nie tylko na naszych. I jeśli chodzi o naukę, bardzo ciekawa lista umiejętności miękkich, które przydają się w IT. Nie tylko testerom, ale ogólnie w IT. Do zobaczenia i widzimy się jutro.